Dzisiaj obserwujemy Jezusa, który jest wzburzony, i to jedyna w swoim rodzaju taka, taki fragment Ewangelii, gdzie Jezus przechodzi do rękoczynów: to znaczy, okazuje swoje wzburzenie, przeganiając przekupniów, wracając stoły z troski o dom modlitwy, o dom Boga, ponieważ. Dom Boga ma być domem modlitwy. Takie jest pragnienie Jezusa. I ten czyn, jakkolwiek może wyglądać agresywnie może nie wiem, czy to dobre słowo, ale tak, tak przynajmniej przychodzi taka myśl to jest czynem prorockim, jest czynem miłości. Dlatego, że Jezus chce oczyścić miejsce, które ma być przeznaczone dla Boga, tak aby tam można było spotkać się z Nim. Dobrze sobie dzisiaj zadać pytanie, co ja traktuję w moim życiu jako dom Boga? Tak spontanicznie, można powiedzieć, kościół, świątynia, miejsce, gdzie spotykamy się na modlitwach na Eucharystii, miejsce przeznaczone do modlitwy, do tego abyśmy tam spotykali się z Panem Bogiem i to jest prawda, i to jest oczywiste. A co z moim domem, z moim mieszkaniem, z miejscem, w którym żyję? Jak Jezus by tam zareagował? Jakby przyszedł, zobaczył, jak jest, co się dzieje. Może czy byłoby to wzburzenie? Może niekoniecznie, ale warto troszkę posiłować się też z tym obrazem, bo może warto dopuścić Pana Boga, Jezusa, żeby zrobił takie porządki, bo, bo nie wszystko jest zgodne z Ewangelią, nie wszystko jest oddane Panu Bogu. Że ja mogę nie traktować miejsca, w którym żyję, jako Dom, jako Jego dom. A co też z moim sercem? Jak tam w moim sercu jest? Czy traktuję to jako dom Boga? Czy, czy bardziej moje serce jest zajęte sprawami doczesnymi, to znaczy moimi, że chcę, chcę po prostu to, jak królować w moim sercu? Trudne pytania, również pewnie niełatwe odpowiedzi, ale najważniejsze, żeby dopuścić Jezusa Chrystusa. Że jeśli widzimy ten bałagan, jeśli widzimy to, to nieoddanie przestrzeni naszego życia dla Pana Boga, to wtedy można wpuścić Pana Jezusa, żeby on z miłością zrobił ten porządek, tak aby te miejsca, w których żyjemy, aby przede wszystkim nasze serca, jako ten podstawowy dom Boży, były przeznaczone do tego, do czego są stworzone, czyli do relacji z żywym Bogiem.